Cześć, ja jestem Sarge, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w G T A Liberty City Stories. Jadę po raz kolejny do matki Toniego Cipriani, żeby zobaczyć, co tym razem będziemy mieli do zrobienia. Ona tutaj ciągle nie popiera działań swojego syna i wręcz można powiedzieć, że jest przeciwko niemu. No a to jeszcze nie wszystko, co ona tutaj odwali, z tego co pamiętam.
Ma! Ma, you there?
I ain't talking to you no more, Tony. You shame your Sicilian roots. After you took that photo of Casa, he stopped paying his protection money. And what are you doing about it? Nothing. Your father would have turned him into meatballs by now. Casa might be a bit funny, but it takes guts to snub a Cipriani. I only wish you had his guts.
You wish I had Casa's guts? Okay, Ma, you asked for 'em.
Okej, znowu matka bohatera naszego wjechała mu na ambicje. No i cóż, powiedziała, że jest Tony Cipriani prawdziwą taką, nie wiem, mm, że przynosi hańbę, może tak powiem, przynosi hańbę rodzinie Cipriani za swoje działania i po tym jak zrobiliśmy te kompromitujące fotki Giovanniemu Casie, to ten przestał wówczas tutaj naszą ochroną się zajmować. No i teraz spróbujemy dać mu nauczkę. Matka właśnie Giovanniego powiedziała, że gdyby ojciec Toniego żył, to on by się wtedy tym odpowiednio zajął. No i teraz zapewne nasz bohater pokaże, że też to potrafi.
Hi, Tony. How you doing? What's up?
You and me are gonna talk, Casa, just somewhere more private.
Okej, idziemy sobie pogadać w jakimś prywatnym miejscu. Ja nawet kojarzę już, co tutaj zrobimy, ale nie będę wam może przedwcześnie zdradzał. To też jest dość e, ciekawa misja.
So, uh, where, where are we going?
Tak, Kasa się oczywiście pyta, gdzie jedziemy, ale zaraz się przekona.
Uh, we still cool, ain't we, Tony?
Jeszcze się dopytuje, czy między nami wszystko w porządku. No nie do końca, stary.
I'll get you the money I owe, honest. I just need some time.
Obiecuję, że przekaże nam pieniądze, jeśli tylko damy mu trochę czasu, ale to już za późno.
Hey, does your ma still like a spicy sausage?
I can get us some, no problem.
Czy jego matka nadal lubi e, jego ostrą kiełbasę, że może dostarczyć jeszcze więcej i nie ma problemu. No cóż, nic już nas nie przekona. Zatrzymujemy się tutaj. Wjeżdżamy do środka na ten teren. Nikt tutaj nie zobaczymy, co mu zrobimy. Dobra.
So, uh, what do you want to talk about, Tony? Is it the protection money? It is, isn't it? Tony?
Ciągle się dopytuję, czy chodzi o pieniądze za ochronę.
Uh, we can talk about this, right, Tony? Yeah, yeah. Talking is good. People just don't talk enough these days, Tony.
Stand there and shut your yap, Casa.
Yeah, okay, Tony, but I don't feel comfortable. Hey, easy with that, Tony. It's it's the on switch for the... No!
No właśnie, na początek trochę go nastraszyliśmy, a teraz ruszajmy szybko go dogonić. Mamy siekierę i pewnie wiecie już, co z nią zrobimy.
Call the cops!
Szybciej, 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 szybciej. Biegniemy za nim.
Get me out of here!
Skubany, czekajcie, muszę go jakoś obejść od dobrej strony. Chodź tu. Czekajcie, może teraz z tej strony przejdę. Tylko że on się będzie wracał. Ajajaj. Patrzcie jaki. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. E, raczej tutaj chyba nie mogę w niego strzelać, bo tutaj chodzi o to, żeby po prostu go pociachać na...
Get help!
A, musimy po prostu się zakraść do niego. Dobra, ale to normalnie tak podejdę? Nie, muszę coś innego zrobić. Tylko czym tu się skradało?
Get me out of here!
O, to jest pytanie, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Wystarczy powolutku iść? Nie, no nie za bardzo.
Someone get help!
Mam po prostu zakraść się do niego od tyłu, tak? Nie, zobaczymy teraz. Może tym razem się uda, może nas nie zauważy. Kurde, ale jak? Jak mam do niego podejść, zakradając się? Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczmy sobie tutaj na ustawienia, czy jest coś właśnie odpowiedzialnego za skradanie się. Tutaj mamy sterowanie w samochodzie. A tutaj zobaczmy. Nie no, teoretycznie to nie widzę niczego tutaj, czy mógłbym się skradać. To jest dziwne. Może jednak go dogonimy jakoś.
Get help!
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nie no, nie da rady, bo on jest na tyle szybki, że bez problemu tutaj nam ucieka.
Someone help me!
Ja muszę jednak jakoś właśnie go zajść od tyłu, ewidentnie. Tylko że muszę znaleźć, kurde, taką drogę, żeby nas nie zauważył. Czekajcie, może teraz się uda.
Get help!
Nie, on ciągle, kurde, biega. Tędy jak przejdę?
Zaznaczę go teraz. Patrzcie, może teraz się uda. On teraz mnie na pewno nie widzi. I to chyba o to chodzi. No, to już nie przetrwasz zbyt długo, stary. Przykro mi.
Can't we be civilized about this, Tony?
No cóż, nie możemy być cywilizowani w takiej sytuacji. I teraz powiem wam tak, pociachamy go na drobne kawałeczki i z jego mięsa e, zrobimy wędliny. To oczywiście brzmi okropnie, ale taka jest prawda. Dobra.
Assholes, you assholes!
No właśnie, tutaj było przed chwilą napisane, że w tym wanie y, mamy pokrojonego Giovanniego Casę i teraz musimy po prostu y, najpierw zawieźć tego wana do Pay and Spray, do warsztatu, żeby przemalować pojazd i żeby przestała nas gonić policja, a później y, zwyczajnie dostarczymy to mięso Giovanniego, żeby właśnie przerobić to na wędliny. To jest naprawdę ohydne, ale do tego też nas twórcy tej serii przyzwyczaili, że takie tutaj zagrywki są stosowane. Więc przejedźmy się. Na szczęście mamy tylko dwie gwiazdki, więc to raczej wielkich problemów mi sprawić nie powinno. Wprawdzie policja jest w stanie bardzo łatwo nawet przewrócić taki van, więc muszę uważać. Ale na razie daliśmy radę uciec. Teraz tutaj spokojnie. Jesteśmy blisko już warsztatu Pay and Spray, więc powinno się jak najbardziej udać. Skręcamy w lewo. No i przemalujmy to sobie. Zerknę na pieniądze. Nie, jednak teraz mi płaci, bo się byłem zaciekawiony, czy właśnie będę w stanie... Znaczy, czy jest to tak, że jak... O kurde, i patrzcie. Aj, zawaliłem to. To jest to, o czym mówiłem wam kiedyś, że kiedy te gwiazdki migają i ja wtedy zrobię jakieś przestępstwo, czy tak jak teraz chociażby lekko uderzę w policyjny radiowóz, to wtedy od nowa rozpoczyna się pościg, więc trzeba właśnie te kilkanaście sekund po przemalowaniu jednak uważać bardzo. Bo sami widzicie, jak to tutaj wygląda. Można sobie szybko znowu nabić te gwiazdki. I teraz muszę bezpiecznie wyjechać, bo tutaj też są chyba... No właśnie, są gliniarze. Ostrożnie, żeby też nikogo nie przejechać ani nic takiego. I jedziemy w takim razie do miejsca, gdzie Giovanni Casa mieszkał do tej pory. Nie, przepraszam, nie gdzie mieszkał, tylko do tego jego e, sklepu chyba, gdzie on sprzedaje wędliny. I właśnie tam to e, dostarczymy.
Nawet nie chcę być w skórze tych konsumentów, którzy później te wędliny wykupią.
Special sausage meat delivery? No one told me about this. Whoa! Which zoo did we knock off this time? There's loads of meat back here. Mmm, tasty. Okay, I'll take them. It's a good thing Casa ain't here. If he finds out about this, he'll go crazy.
<laughs> Tutaj jakiś pracownik tego sklepu, w którym też Kasa pracował, był zachwycony pokaźną ilością mięsa, jaką otrzymał od Toniego i powiedział, że dobrze, że nie ma tutaj kasy w tym momencie, bo wręcz oszalałby na punkcie takiej ilości mięsa. No tak, zwłaszcza na punkcie swojego mięsa, tak? <laughs> Zabawnie to wygląda teraz. Czekajcie, ja tutaj miałem gwiazdkę, bo można oczywiście też gwiazdki sobie obniżać, przejeżdżając przez takie ikonki gwiazdki. Tak jak przed chwilą to zrobiłem. I wiadomo, to wtedy obniża tylko jedną gwiazdkę, ale w tym przypadku miałem taką jedną gwiazdkę, więc to wystarczyło. Policjant zaczął mnie gonić po tym, jak starałem się okraść pojazd, jak wyrzuciłem jakiegoś kolesia z pojazdu. A teraz tak, zanim udamy się do misji kolejnej, bo zdaje się, że to będzie chyba kolejna, znaczy ostatnia już misja u mamy Toniego, z tego co pamiętam, z tego co grałem kiedyś. I kurczę, chciałem wziąć... Aj. Zatrzymaj się, stary, zatrzymaj się. Spróbuję go jeszcze wysadzić. O, wypadaj. Nie chciałem strzelać, bo to jeszcze by też w końcu narobiło mi problemu ze strony policji. A tak, to przejadę sobie tutaj. W ogóle ciekawostka, też tutaj jest jedna broń ukryta. Możecie sobie zobaczyć. Tylko że ja jej teraz nie mogę zabierać, to znaczy ona by się zamieniła zamiast tej, którą mam teraz, a tą, którą mam teraz, mogę kupować non-stop, więc wolę jednak ją mieć, bo jak ta tutaj może jest niby lepsza, ale jak mi się skończy, to będzie problem. Tutaj w ogóle też jest chyba... O, jest czaszka, czyli taka misja rozwałkowa, w której musimy zabić określoną ilość przeciwników w wyznaczonym czasie, zazwyczaj jakąś określoną bronią. Też to wam kiedyś jeszcze pokażę, tak jak i w G T A trzy robiłem. I teraz patrzcie, przejeżdżam tędy i tutaj dojedziemy do miejsca, gdzie jest właśnie kamizelka kuloodporna, która mi się tutaj bardzo przyda. Tutaj ostrożnie. O, właśnie. Kamizelka kuloodporna, która mi się przyda, bo z tego co pamiętam, to ostatnia misja u matki Toniego będzie może nie, nie tyle nawet dość trudna, co po prostu będzie sporo przeciwników, których trzeba będzie zlikwidować, więc na to muszę się tutaj przygotować. Amunicji mam sporo, więc powinno się udać, no ale za chwilę zobaczycie, o co właściwie w tej misji będzie chodzić.
Ma, you there?
Tony? I'm just on the phone. Yeah, he's here now. Okay, okay, I'll call him. Bye. Tony? Come to upset your mother again, huh? You spend all day playing the tough guy? You never come to see me or bring home any nice girls. But who'd want you anyway? You look so pasty and thin. You're trying to kill me with the shame and the worry. Well, no more. From this point on, we're through. I've called a hit on you. It's really the only way, Antonio.
What? Ma?
You were always a disobedient boy. It's for the best, son. At least try to die like a real man. Try to stop shaming me.
A właśnie, mama Toniego wynajęła płatnych zabójców, którzy mają go zlikwidować. Jezu, jeszcze mamy tutaj shotguna. Dobra. Więc kolejną broń przy okazji otrzymaliśmy w ramach tej misji. Jezu, zabiłem... Nie, nie, nie. Nie chcę zabijać cywilów. Chociaż w tej grze to wiadomo, można i tak to zrobić. Ale chcę się skupić na tych właśnie zabójcach przede wszystkim. Dobra. Ożeż kurde, granat. Spadamy. Okej, udało się. Trzeba tutaj być bardzo ostrożnym z tymi granatami. No, teraz tamtych nie zobaczę stąd niestety. Dobra, muszę wyjść. No, znowu granat, kurde. Najgorsze jest to, że ja nie do końca widziałem, gdzie ten granat leciał, ale mam nadzieję, że uciekłem. Dobra, stary, chodź tu. Okej. No i tak kolejne fale wrogów będą tutaj przybywać. Dlatego właśnie y, powiedziałem wcześniej, że przyda mi się tutaj jak najbardziej y, kamizelka kuloodporna, żeby jeszcze mieć dodatkową ochronę. W każdym razie mama Toniego znowu powiedziała parę cierpkich słów na temat tego, że Tony jest prawdziwą zakałą tej rodziny Cipriani. Jezu, jeszcze policjant, no chyba sobie żarty robicie. Za chwilę oczywiście będzie mnie tutaj ścigać. Ja się na razie wycofam, żeby właśnie nie było takich problemów.
You think I'm joking?
Chociaż i tak może tutaj być blisko. Kurde, wsiadają do auta. Czekajcie, niech wysiądą. Jezu, ostrożnie. Czekajcie, wysiadam tutaj. Dobra. Skubani, no. Oni z czasem będą mieli coraz lepsze bronie, więc muszę naprawdę tutaj uważać. O, co tam, stary? Wyjdziesz czy nie wyjdziesz? Przejdę do niego. Okej. Przeładowanie broni i zobaczmy z kolejnymi. Tak jest. Może w ogóle weźmy sobie shotguna teraz dla odmiany, bo jeszcze z niego nie korzystałem w tej grze.
Gdzie on jest? Tutaj próbuję wsiadać. Gdzie, stary, wysiadaj. Z drugiej strony wysiadł. Tak jest. No i chyba to będzie ostatnia fala z tego co pamiętam. Zobaczymy. Dobra, ostrożnie. Tak jest. Dobra, trochę straciłem tutaj energii, czy tam raczej tej zbroi. Ale to nic. Dobra, udało się. I od tej pory, z tego co pamiętam, co jakiś czas będą mnie atakowali właśnie tacy płatni zabójcy, bo ciągle właśnie ta matka... No właśnie. E, niestety ta matka właśnie opłaciła tych płatnych zabójców, więc oni ciągle będą nas mieli gdzieś tam e, na widoku, będą starali się nas odnaleźć i nas załatwić, więc trzeba będzie uważać, bo już poruszanie się po tym mieście nie będzie takie bezpieczne do końca. No ale postaramy się po prostu o tym pamiętać i tyle. Ja może teraz przejdę sobie do kryjówki, żeby zapisać grę, dlatego że wtedy po pierwsze też trochę czas się przesunie do przodu, ale też i wezmę może znowu kamizelkę, która się powinna wtedy zrespawnować. Dobra. W ogóle jeszcze nie zdążyłem wam powiedzieć w trakcie tej akcji, bo zajęty byłem właśnie strzelaniem, ale kiedy przyszliśmy do matki Toniego, to wtedy też było słychać, jak ona właśnie rozmawia przez telefon i mówi normalnie do tych płatnych zabójców, że żeby jeszcze trochę poczekali. Znaczy, że ona właściwie próbuje, spróbuje przedłużyć tutaj pobyt Toniego w tym mieszkaniu. Troszkę będzie zajmowała go rozmową, żeby oni właśnie zdążyli dojechać i go zabić. A później matka Toniego bez problemu mu wprost powiedziała, że ona wynajęła płatnych zabójców i że to jest jedyny, jedyne wyjście z całej <laughs> sytuacji i tak naprawdę nie miała tutaj żadnych skrupułów, żeby na własnego syna tych zabójców posłać, więc tutaj sami widzicie, jaka to jest szalona kobieta, a najlepsze jest w tym wszystkim to, że później w G T A trzy, ożeż kurde, że później w G T A trzy nasz Tony nadal będzie tam przesiadywał w tym miejscu, gdzie matka się znajduje i ona nadal będzie tam mu uprzykrzać życie. Więc to też jest taki humorystyczny sposób na to, żeby pokazać właśnie, że Tony jednak ciągle... O kurde, to już nie ma tej kamizelki, a jednak jest. Że Tony jednak ciągle tej matki słucha i że jest dla niego ważna. Nawet fakt, że nasłała na niego płatnych zabójców, nie zraził go do niej i nadal planuje jej pomagać. Tak więc cóż, na razie oczywiście nie będzie tego robić, bo jak widzicie, kurde, co ja robię. Jak widzicie, już zniknęła ikonka w ogóle matki Toniego na mapie, to znaczy, że już nie będziemy na razie, albo nawet w ogóle już chyba żadnych misji dla niej wykonywać.
A jeśli nie w ogóle, to właśnie przez jakiś czas. I teraz jadę do Salvatora, do kolejnego zleceniodawcy, którego oczywiście też doskonale znamy z G T A trzy. Więc podejdźmy tutaj i zobaczmy, co będzie miał nam do zaoferowania.
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
No.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious. I can't believe I'm surrounded by people like you.
Sorry.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies. After what you did, you're like a son to me. Better than my son. Better than any son. Your mother is a lucky woman.
So I hear.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by twelve Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was twenty-four hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace. We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her.
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go.
No cóż, na początek Salvatore powiedział, że Tony jest dla niego nawet kimś więcej niż synem, a później zmierzał do tego, że jest otoczony tak naprawdę przez samych zdrajców, że to właściwie jest koniec dla takich osób jak Salvatore czy Tony, dla gości z honorem i z zasadami, że wszyscy dookoła tylko czyhają na potknięcie takich ludzi jak Salvatore. I właśnie Salvatore powiedział, że jest problem z niejaką Jane Hopper. Jest to jakaś szefowa, która... Salvatore chciał, żeby ona użyczyła mu doków w celu zorganizowania strajku, bo zorganizował ludzi do strajku i chciał wykorzystać doki do tych potrzeb. Ona jednak nie chciała mu takiej przysługi udzielić, ona żąda pieniędzy. No i chcąc nie chcąc, Salvatore na razie chyba chce pójść na ugodę i chce, żebyśmy dostarczyli te pieniądze, a później ona miałaby udać się do Salvatora na jakąś rozmowę. Więc za chwilę zobaczymy, jak to się rozwinie.
Salvatore wants to talk.
I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around.
No i właśnie, problem jest taki, że ona wcale nie zamierza współpracować. Zabrała pieniądze i nasłała na nas swoich, e, e, bandziorów. I patrzcie, teraz nas gonią. Czekajcie, ja spróbuję może ich rozstrzelać. Dobra. Tam w sumie kolejny to już jest dalej, więc nie muszę nawet do niego strzelać, ja już to zrobiłem. No i sami widzieliście, ona wcale nie zamierza, e, iść na ugodę, tylko po prostu, e, tutaj nasłała swoich bandziorów, żeby nas, e, powybijali, e, zabrała, e, sobie zapłatę i to tyle. Więc raczej Salvatore nie powinien liczyć na to, że, e, uda się tutaj mu w jakiś sposób, e, ugadać z nią. Ja przejdę może tędy, dlatego że zdaje się, że w całych tych dokach będą, e, ci bandyci. No i proszę, misja od razu ukończona w takim razie. Więc nie było to zbyt trudne, chociaż wszystko zależało właśnie od tego, czy uda nam się dość szybko uciec od nich, bo zwróćcie uwagę, że oni tam na samym początku mnie po prostu okrążyli. I gdybym tam został dość długo, to by mnie po prostu, e, zatłukli na śmierć. Kurde, patrzcie, jaki skubany. E, <laughs> oczywiście strzeliłem nie do tego, do kogo chciałem. Wysiadaj, stary. Wysiadaj, uciekaj. Nie masz wprawdzie jakiegoś interesującego auta, ale zabieram tylko po to, żeby dojechać do Salvatora. Doniesiemy mu o tym, co zrobiliśmy i za chwilę zobaczymy, jakie dalsze kroki będziemy musieli poczynić z tą Jane Hooper, no bo z pewnością e, raczej już tutaj nie ma co liczyć na to, że Salvatore będzie chciał się ugadać. Jego honor tym działaniem został z pewnością nadszarpnięty, więc wchodzimy.
Is this one of your new doggies, Sal?
Mister Leone.
Tony, come sta? I'm glad you showed up. I want you to do something for me. If I can't get that bitch of a union boss on my side, I can sure as shit get her guys to play along. You got me?
<laughs> Powiedział Salvatore, że skoro nie może jej przeciągnąć na swoją stronę, to w takim razie zrobi to z jej ludźmi, którzy dla niej pracują. I mamy teraz dostarczyć tym ludziom prostytutki, które tutaj są zaznaczone na mapie. No i wtedy się z nimi zabawią właśnie niejako na koszt Salvatora, co powinno wkurzyć Jane Hooper. Na tym zależy właśnie Salvatorowi. I zwróćcie uwagę, znaczy było wcześniej napisane, że mamy ograniczony czas na to, to znaczy... Czekajcie, przejdźmy tędy. To znaczy do piętnastej czterdzieści pięć musimy zawieźć wszystkie sześć dziewczyn. I teraz tak, tutaj mamy A, widzę, że muszę po prostu tak zrobić. Aha, załatwić wszystkich klientów, dobra. Myślałem, że wystarczy, że im przeszkodzę w tym, co tam robili w tym samochodzie. Ale jednak nie do końca. Jeszcze muszę ich porozjeżdżać, ewentualnie zabić bronią. Czekajcie.
Come on, let's go.
Okej. No i zabieramy dziewczynę. I za chwilę jedziemy po kolejne. Niestety, kurde, zebrałem pierwszą gwiazdkę, ale szybko zniknęła, jak widzicie. Na szczęście jedna gwiazdka to jest niewielki problem. Dobra, tutaj będzie następna. Akurat ta będzie sobie spokojnie tutaj się przechadzała. Warto do takiej misji zabrać samochód, który, który pomieści właśnie więcej tych dziewczyn, konkretnie trzy. To wystarczy je zabrać na dwie tury.
You're the best. Don't stop. Oh yeah, Dad.
Get your own girl, butthead.
<laughs> Okej, znowu tutaj przeszkodziliśmy w czasie, kiedy się tutaj jakiś klient z, zabawiał z tą prostytutką w samochodzie. No to my po prostu podjechaliśmy i też go <laughs> rozjechaliśmy bez żadnych przeszkód. No i cóż, mamy trójkę dziewczyn, więc teraz musimy dojechać na miejsce, gdzie mamy je dostarczyć do tych strajkujących. No i w ten sposób oni niejako przejdą, przynajmniej powinni przejść na stronę Salwatora. A Jane Hooper nie będzie z pewnością z tego zadowolona. Proszę bardzo, tutaj mamy strajkujących właśnie.
Compliments of Salvatore Leone.
Dobra. I jedziemy dalej, w takim razie po kolejne dziewczyny. E, tutaj widzę, że jeszcze jedna była, tylko że z drugiej strony... Muszę też uważać, kurde, na ten samochód, bo już jest dość mocno zniszczony. Może ja wymienię, kurczę, to auto, tylko że musiałbym znaleźć jakieś fajne. Tutaj wprawdzie jedynie taksówki są. Albo dobra, wezmę tą taksówkę w takim razie. Lepsza taksówka, ale jednak sprawna, niż gdybym miał mieć jakiś samochód właśnie zniszczony. To wiecie co? Nie będę jechał tutaj po nią. Chociaż ona jest blisko z jednej strony, ale dobra. Z drugiej to lepiej pójść w takie miejsce, gdzie tych prostytutek jest więcej. Cztery się tutaj znajdują w dość bliskiej odległości od siebie. Więc możemy je zabrać i patrzcie, tu jest jedna. Proszę bardzo, wsiadaj.
So, where's the party, sugar?
Tutaj kolejna.
Hey, baby, looking for a good time?
My nie szukamy dobrze spędzonego czasu, tylko chcemy je po prostu <laughs> zabrać ze sobą. Dobra, i jest ostatnia. To będzie na tyle. Dwie pozostałe już niepotrzebne.
Hey, good looking. You wanna have some fun?
Dwie pozostałe już są niepotrzebne do tej misji, więc nie będziemy po nie jechać. Po prostu doprowadzimy je tam znowu do tych strajkujących i na tym misja powinna się zakończyć. A jak widzicie, jeszcze sporo czasu do piętnastej czterdzieści pięć, więc uda się mi bez problemu. Nawet się jakoś bardzo nie spieszyłem, a i tak zdążyłem. Dobra, tutaj będzie ten port. A myślę, że w kolejnym odcinku będziemy ten wątek kontynuować, to znaczy kolejne zadania dla Salwatora jeszcze z pewnością wykonamy.
Dobra, to by było na tyle. pięćset dolarów. Tutaj informacja, że możemy oczywiście również uruchamiać misję dla taksówki, kiedy jesteśmy za kierownicą taksówki. Pokazywałem wam już tę misję w G T A trzy, ale pewnie również w tej części jakiś odcinek przeznaczę na takie wyzwania poboczne, więc oczekujcie. Na razie jeszcze chcę się skupiać póki co na fabule. Tak więc na razie wam dziękuję za oglądanie. Ja tutaj sobie spokojnie dojadę do kryjówki i zapiszę grę, a my spotkamy się za jakiś czas w kolejnym materiale, w którym będziemy właśnie kontynuować misje fabularne dla Salvatora. Cześć!